Sezon czwarty był to niewątpliwie jeden z najlepszych okresów Fortnite. Pod względem gameplayowym nie wyróżniał się on za bardzo od wszystkich poprzednich, jednakże pod względem fabuły zdecydowanie przewyższał on wszystkie poprzednie sezony, jak i wszystkie następne, nie licząc siódmego i obecnego. Vindertech powrócił na mapę i zdaje się, że bada wszystko, co możliwe, a więc hej wszystkim, z tej strony Jaju i w dzisiejszym materiale przyjrzymy się właśnie temu ciekawemu zagadnieniu. Podsumujemy sobie część linii fabularnej, a także zestawimy ze sobą obecne wydarzenia do tych siódmego sezonu. Jeżeli chcielibyście odcinek, w którym to w całości omówilibyśmy sobie calusieńką fabułę Fortnite, to koniecznie zostawcie łapeczkę pod tym filmem, a jeżeli wbijecie ich ponad pięć tysięcy, to już w następny weekend taki odcinek otrzymacie. Raczej się domyślacie, że zebranie tego wszystkiego do kupy może być sporym wyzwaniem. Pamiętajcie również o sobie i łapce w górę, aby takiego ewentualnego odcineczka nie przegapić, jak i również nie zapomnijcie o programie Wesprzyj Twórcę. Jak kupować skiny, to tylko z kodem jajuuyt, a więc wielkie dzięki wszystkim wspierającym w sklepie. Tutaj macie przykładową piątkę osób, która postanowiła wybrać kodzik jajuuyt spośród tych wszystkich. Wielkie dzięki również wszystkim YouTube'owym sponsorom, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Fortnite to zbiór najróżniejszych postaci, niektóre z nich są wątkiem pobocznym całej gry, jak na przykład pan Durburger i Pomidorek, zaś inne są mało znaczące lub nie mają rozbudowanej fabuły, jak na przykład Lynx czy Ragnarok, zaś istnieją także takie, które mają niezwykle dobrze rozbudowaną linię fabularną. Do tej puli należy całkiem duża grupka postaci, jednakże dzisiaj skupimy się głównie na najważniejszej dwójce, czyli na Przybyszu, o którym ostatnio jest głośno na moim kanale, jak i również na Królu Burzy, który przez większość widzów nieśledzących mojego kanału znany jest jako Kevin czy Kostka. Jak dobrze wiecie, Przybysz przybył wraz z ogromną kometą i tym samym nieumyślnie zniszczył cały stęchły skład. Póki był w stanie hibernacji, to opiekę nad nim kapsułą, w której się znajdował, oraz meteorytem przejęła pewna korporacja, do której to należy sama wyspa, na której to przyszło nam śledzić te wszystkie wydarzenia. Mowa tutaj oczywiście o Vindertechu. Po kilku tygodniach pracy nad tajemniczym obiektem udało im się otworzyć kapsułę, co niestety skończyło się dla nich bardzo, ale to bardzo źle. Tajemnicza istota obudziła się ze swojego snu najprawdopodobniej w szoku i dokonała ogromnej demolki całej placówki, a póki co nie wiemy, co się stało z całym personelem, jednakże wiedząc, że placówki ani nikt nie rozebrał, a ona sama popadła w ruinę wraz ze wszystkimi badaniami, które się tam znajdowały, no to możemy uznać najczarniejszy scenariusz za ten prawdziwy. Swoją drogą, kto z nas by się nie zdenerwował czy oszalał? Załóżcie, że budzicie się na obcej planecie i pierwsze co widzicie to jakieś istoty, które dobierają się do was za pomocą laserów czy wierteł.
Następnie przybysz udał się do tajemniczej bazy, pokonując Fortunę i Omena, aby wykraść rakietę, która tam się znajdowała. Chciał on najprawdopodobniej uciec nią do domu, jednakże podczas startu coś poszło nie tak, a usterka w napędzie spowodowała, że przebił się on przez wiele wymiarów, a w efekcie końcowym utworzył szczelinę, z której to w sezonie piątym wydostała się kostka. Sama usterka paliwa najprawdopodobniej była spowodowana tym, że jako paliwo przybyszowi posłużyły skokoskały, czyli tajemnicza ruda umożliwiająca złamanie praw grawitacji. Dzięki plikom udało nam się zweryfikować, że niedługo one powrócą. W odpowiednim folderze możemy znaleźć teksturę skokoskały. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że twórcy usunęli je wraz z zakończeniem się sezonu piątego, a teraz wszystko powróciło, jednakże nie jest to jedyna rzecz, która powraca do gry. Po wydarzeniach z przybyszem vindertech zajmował się jedynie teleportami i szczelinami, a ich nowe biuro znajdowało się pod płaczącą puszczą. W czasie, kiedy oni to wszystko robili, to nad mapą wraz z przybyciem Lodowego Króla przybyła pewna organizacja, której symbolem jest oko, a ich narzędziem jest między innymi cel. Przebadał on wyspę w odpowiednich miejscach, zebrał informacje i najprawdopodobniej zawinął się z powrotem do swojej bazy. vindertech wtedy nie badał wcale mapy, a więc najprawdopodobniej nawet nie wiedzieli, że na ich własnej wyspie znajduje się jakiś tajemniczy rywal, który to dzięki samolotom i przyczółkom rozsiał się po całej jej powierzchni. Po tym jak ich ostatni bastion zniknął, a więc stracili całkowicie informacje czy łączność, postanowili, że warto to jednak przebadać. Wulkan przykrył ich najnowszą placówkę, tym samym zakopując żywcem najprawdopodobniej całą załogę i obecnie vindertech bada całą wyspę i to, co się tutaj odwaliło przez ten cały czas, kiedy oni nie mieli nawet zielonego pojęcia o kostce czy Lodowym Królu. Ich helikopter bada całą mapę dookoła codziennie, zmieniając swoją lokalizację. Jest to ten sam model, który znajdował się w wypasionej wyrwie przed atakiem przybysza, a w dodatku posiada na sobie barwy wcześniej wspomnianej korporacji, co nas tylko utwierdza w fakcie, że za wszystkim stoi vindertech. Myślę, że ich zaskoczenie będzie spore, tym bardziej jeżeli odkryją w którymś momencie, że wyspa już dłużej nie należy do nich, a władzę nad nią przejęły trzy różne frakcje: Lodowy Legion, Świta Ognistego i Załoga Piracka. Teraz jesteśmy świadkami standardowej procedury, co się dzieje i musimy poczekać na moment, w którym to helikopter okrąży całą mapę. Lodowy Król z tej racji, że średnio orientuje się gdzie jest, ponieważ częściowo podzielił los przybysza, może nie przepuścić okazji do uzyskania wiedzy o nowym świecie. Być może któregoś dnia na terenach Mroźnego Królestwa znajdziemy zniszczony śmigłowiec. Być może Lodowy uzna vindertech za wrogów, albo po prostu przejmie technologię ludzi, aby zyskać ewentualną przewagę technologiczną nad jego obecnym Nemezis, jakim jest Zawieja. Zobaczymy, co z tego wyniknie, a ja mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Nie zapomnijcie o subie, łapce w górę, jak i również o programie Wesprzyj twórcę w sklepie. Jak kupować skiny, to tylko z kodem jajuuyt. Przy okazji dołożycie grosza, Do budowy rakiety, aby sprowadzić do nas przybysza, który ze swoją wiedzą i technologią na pewno zrobiłby porządek ze wszystkimi. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i cześć!